Witajcie na kanale otoAuto. Pierwszy dzień kwietnia, pomimo że bardziej zimowy niż wiosenny, przyniósł świetną wiadomość. Toyota zaprezentowała czwarty po Yarisie GR86 i Suprze model z rodziny Gazoo Racing. Oto GR Corolla. Już na pierwszy rzut oka widać, że napompowane nadwozie Corolli wyrywa się do jazdy. I to szybkiej jazdy. Japończycy wepchnęli pod maskę poprawioną jednostkę z modelu GR Yaris i teraz 1,5-litrowy motor produkuje 300 koni mechanicznych i 370 Nm momentu, który za pośrednictwem manualnej skrzyni biegów i dwóch torsenów trafia na cztery koła. Układ napędowy może pracować w trzech trybach: Normal 60 do 40, Sport 30 do 70 oraz Track 50 na 50%. Nadwozie dzięki zmianom konstrukcyjnym w porównaniu do bardziej ucywilizowanych wersji zyskało na sztywności i obniżył się środek ciężkości. GR Corolla powstaje w zakładzie, który wytwarzał Lexusa LFA, ponieważ w normalnych warunkach trudno osiągnąć taki poziom sztywności nadwozia. Brawo za bezkompromisowe podejście. Producent, projektując tego dzikusa, nie poprzestał oczywiście na osiągach. Nadwozie zdecydowanie przyciąga spojrzenia, a sporo detali stylistycznych również wewnątrz. No i potrójny wydech wkomponowany w dyfuzor zdradzają, że mamy do czynienia z czymś więcej niż miejskim toczydłem. Żeby nie było tak kolorowo, hot hatch w drugiej połowie 2022 roku będzie sprzedawany wyłącznie w Japonii i Stanach Zjednoczonych. Na temat europejskiej dystrybucji producent na razie milczy. A co Wy sądzicie o topowej Corolli? Zapraszamy do komentowania i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!